Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj mister Himal i nagrywam dzisiaj nową serię P V P, jest dzisiaj ze mną Boomboxowy Web!
Boomboxowy web, czyli numer jeden dwa, ale wiesz, zhakowali mnie.
No i to jest, to jest Boomboxowy Web! Mogę wam pokazać, że to jest Boomboxowy Web.
Widzicie, macie boomboxowy web, o.
I dzisiaj będziemy szli.
Gdzieś tam.
I będziemy szli dzisiaj.
No, szukać miejsca na domek.
I będziemy, sz- i, kli, i będziemy klikali W.
No, będziemy klikali W przez tysiąc kratek.
Tak.
Dobra, idziemy.
Ale nie mamy jedzenia.
Ja, ja mam... Chodź, ja wiem, gdzie jest jedzenie.
A tu jest jedzenie.
Jedzenie. Klikaj, ja mam dwa staki.
A spamuję w to. Dobra, mam. To chodźmy.
Ile masz?
Ja mam staki trzydzieści dwa.
Chodź. Ja mam dwa staki.
I w ogóle nie wiem, jak mnie słychać, ale mam nowy mikrofon.
Bardzo dobrze cię słychać.
Ale ty, ale nie wiem, jak na nagraniu.
No a dobra, już nie wiem sam, co ty chcesz, stary. Wiesz, że jak my stąd wyskoczymy, to nas ktoś może zarżnąć, nie?
No to musimy teraz taka... O.
Trzy, cztery, no!
Cztery. Lecę, bo chcę. A teraz taka muzyka. Dun, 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 dun.
Dobra, chodź za mną szybko, bo musimy gdzieś im czmychnąć.
Dun, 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 dun.
Czmychnęliśmy? Jeszcze nie, dobra, uciekamy. Jeszcze nie mam, jeszcze nie mam arei do niszczenia, stary, dobra, już nieważne.
A może chodź przenocujemy w wiosce?
Stracie chyba. Dobra, możemy. Dobra, tutaj już...
Ale to już się nie można niszczyć.
Możesz już. Widzisz tą trawę?
No.
A nie, bo tutaj ktoś zboże pode...
Nie.
Gościu!
Uciekam!
Ja też, wiesz? Ja nie mam szans, ja mam...
Ej, chodź na niego!
Na niego wali się. O, dobra, zabrałem mu dwa H P, bo go walnąłem.
Chodź na niego, boi się. Ginże! Pomóż mi! Ucieczka!
Jak cię szmata zabije, to ci zrobimy H P. Czekaj, mam dużo... Dobra, mnie zabił.
Niestety.
Dobra, to był... To był...
O kurde, jak on mnie zabił!
To był fail. Dobra, ja mam dużo kobla, więc jak chcesz, to ci mogę zro- zrobić mieczyk.
A nie teraz takie fail. Dobra, robimy cięcie i wró- wy widzimy się po cięciu już, jak wszystko ogarniemy.
No. Tak. Dobra, stary, ja mam tylko pięć dr...
Jak się tu robiło cięcie?
Nie pamiętam, no. Ja jeszcze nigdy...
Dobra, F dziewięć. Sorki.
Tak. Potem będziesz... Dobra, yy, wracałem po...
Dobra, jesteśmy po cięciu i idziemy, bo już ogarnęliśmy.
I... Dobra, ogarnęliśmy, obczailiśmy bazę i teraz tak, uważamy na diaksowych, bo nie mam drewna.
To chodź.
Dobra, idziemy. Trzy, cztery.
Dun, dun.
A.
Teraz już nie będzie tej muzyczki. Bo wcześniej to był fail. Gdzie jesteś? Serio? Aha. Super!
No, epic, nie?
Nie ma to jak sobie rozłączyć, a nie zrobiłem cięcia.
No, to pięknie. Dobra, nie ma, nie ma tego.
To nic.
Dobra, idziemy.
Goni nas diaksowy!
O kurde, Radio Z nas goni.
<laughs> Kripson jeszcze!
Znając moje... Dobra, Cripsona to tam pokonamy, nie? Jak wybuchnie, no to mamy problem. Dobra, jak mnie diaksowy zabije, to mam problem. Bardzo duży problem. Szybko uciekamy. My nawet, my nawet zbroi nie mamy.
Uciekaj.
Jak to ma większe szanse? My z kamiennymi, czy jeden diaksowy na nas dwóch?
Jeden diaksowy dla nas dwóch.
No właśnie.
O kurde!
On, on nas dogania, stary. W końcu mu ten głód padnie, albo prędzej mi, on już mnie walnął. Dobra, stary, już po mnie, ja już, ja już nie mam H P, stary.
Nara. Mhm.
O, zabił mnie.
Ale ja uciekam.
Dobra, stary, jak uciekniesz mu, no to przynieś mi trochę drewna, bo ja już nie mam.
O kurde, już mnie walnął. Nie, to chyba zombiak. Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję.
Ile ci zdjął H P?
Chyba trzy.
No, to mało.
Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję. <laughs> Gdzie on jest? Chyba go zgubiłem.
A jak się robi kit gracza?
Nie da się. Ty, ja go zgubiłem.
No to idź mi przynieś trochę drewna i wpisz spawn.
Chyba go zgubiłem. Mam nadzieję, mam nadzieję.
Przynieś, przynieś mi tak około, nie wiem, dziesięciu drewna i...
A tu jeszcze nie mogę niszczyć.
To uciekaj stamtąd. Czekaj, ten diaksowy tu, tu jest. Radio Z tutaj jest, stary, zgubiłeś go.
Nie, on się nazywał Ratchet.
No to tutaj jest Ratchet, stary.
Okej.
Cały diaksowy.
Zgubiłem.
To zgubiłeś go. To idź tam gdzieś dalej, zniszcz mi serio tego drewna, mi się to przyda.
No. To tepnij się.
To tak na pewno. Nie mam nic, dobra, T, T, P, A, M, R, Himal. Dobra, masz.
Nie masz kompletnie nic, mówisz?
Gdzie jesteś?
Mam zero, stary. Dobra, mam, jestem tutaj.
Bo masz tutaj cobblestone.
Dobra, jeszcze tutaj się nie da niszczyć.
O kurde, to jest...
Kobla, dzięki stary za mieczyk. No, daj mi ten mieczyk, ej.
Ja ci go nie dałem, ja go przypadkowo wyrzuciłem.
Dobra, idziemy. Tam gdzieś w drogę, aby znaleźć przygodę.
Ale tam jest ten diaksowy może, a nie, on poszedł.
Jak sobie jest na spawnie ogarze. Idziemy do mojego domu, chodź. Bo ja mam tam waypointa.
Gdzie jest twój dom? Spadłem.
Dom. O Boże.
Gdzie jesteś?
Ja mam waypointa na domku. Ale to jest waypoint na wiesz co? I tam jest wiedźma. I creeper mnie goni.
Aha. Chodź.
Dobra. Jak ja nie mam miecza, a z creeperami walczyć umiem. Dobra, już zresztą.
No idziesz czy nie do tego waypointa?
No ale nie, bo to jest waypoint, wiesz czego? Dwa pająki, stary. Nie, nie idę do tego waypointa, bo to jest waypoint z P V P, stary.
Aha.
Dobra, bigo. Bigo. Zabierz go. Chodź, spadamy stąd. Jak znajdziesz kobla, to tam już można budować.
Aha.
Tak realistycznie, dobra. Tak, mistrz parkouru, kurde, to jest taka jaskinia na pięćdziesiąt metrów.
O kurde.
Abyś wpadł, nie?
No.
Abyś wpadł, dobra.
A nie wiesz co ja mam?
Co?
Ja mam kaktusy.
Kobla.
Ja mam takie coś.
Pozbierałeś to. Lapis lazuli blok.
Aha. O kurde, zombie.
Mogłeś sobie, może...
Już go.
Gdzie? Na dole. Bierz miecz.
Zenek.
Bierz, bierz miecz i...
Bierz go?
Jeden H P mu wziąłem, stary. A ile on ma H P?
Chyba zombiaki mają dwadzieścia.
Bo go muszę dwadzieścia razy piernicznąć łapą. Ładnie mówiąc. <laughs> Dobra, idziemy na górę.
Bardzo pięknie to powiedziałeś.
Na samą, na samą górę idziemy.
Jest!
Chodź. Co?
Ty tam jest, tam już jest lawa.
Gdzie?
Tam była lawa.
O, dobra, widzę kobla. Możemy, możemy się budować.
Okej, to na razie tutaj sobie możemy zrobić jakąś skrytkę.
Chodź. Tutaj jest kobel, widzisz?
Poczekaj, bo nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj na górze, ej. Stary, tu, obok ciebie. O.
Aha, widzę cię.
Chyba chodź, ja tam idę na górę. O dobra, tutaj jest za dużo kobla, więc...
To tu już możemy budować, to wiemy.
No tak, teoretycznie. Czekaj, sprawdzę.
Wow, patrz jak jesteśmy wysoko!
Wow, widzimy stąd całe królestwo.
O kurde, uważaj!
Padłem gdzieś, stary. Co tu jest?
Dziura.
Zamu- zamuruj to.
Dziurwa tam jest.
Kurwa, tak.
Ej, stary, takie, wiesz co oznaczają, stary, takie słupy?
Co?
Gildia, woda, widzisz to?
Gdzie? Aha.
Ja tu ostatnio byłem.
A no tutaj to są to są gildie. Chodź do góry, zobaczę tam.
Ja, ja tu ostatnio byłem, stary, i wiesz co? No, myślałem, że mnie ktoś bije, wiesz? Bo ja już mam mało tego mięsek.
To chodź, to jedz coś.
Daj mi, daj mi, daj mi żarcie, bo nie mam. Co, byś ty tego, byś to tylko ty brał i nie łapał tego. Czekaj, dlaczego ja tego nie mogę wziąć? Dobra, wziąłem to czterdzieści jeden, dzięki.
To ja już idę na dół.
Ja tutaj ostatnio jakiejś gildii rozwalałem życie, wiesz, więc tak jakby... Ja ostatnio gr- byłem grieferem zawodowym. Tak, tam, tam jest to, co ja rozwalałem chyba. Nie, tutaj jest serio gildia, bez jaj.
To jak ty niszczyłeś gildię?
No wlazłem tam na samą górę i rozwaliłem mi całą platformę.
Ale tutaj można? Nawet, ale nie ma tutaj zabezpieczenia?
Chyba nie ma, wiesz?
To chodźmy. Ej. Tu był creep.